Choroby nowotworowe są w naszym kraju drugą przyczyną zgonów zaraz po chorobach układu krążenia. Problem jest dość ważny, ponieważ ta profilaktyka jest tutaj bardzo istotna. Zarówno profilaktyka i chorób układu krążenia, i chorób nowotworowych w dużej mierze opiera się na naszym stylu życia, sposobie odżywiania, więc tutaj bardzo dużo możemy zrobić. Światowa Organizacja Zdrowia podkreśla, że ta profilaktyka będzie tutaj kluczowa i w jednym z punktów takiego kodeksu dotyczącego profilaktyki chorób nowotworowych wymienia chociażby dbanie o prawidłową masę ciała, czy też stosowanie prawidłowych zasad zdrowego odżywiania. Oczywiście w tym dokumencie ciężko uwzględnić wszystkie zalecenia, natomiast my tutaj możemy powiedzieć trochę o tym więcej. Na czym to zdrowe odżywianie miałoby polegać? Takie, które będzie profilaktyką w zachorowaniu na nowotwory. Ja bardzo często spotykam się z takim spostrzeżeniem czy takim przekonaniem ludzi, że choroby nowotworowe w dużej mierze mają podłoże genetyczne, więc jeżeli nasi rodzice, dziadkowie chorują na nowotwór, to my jesteśmy na niego skazani. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, żeby, że żeby uruchomić taki ten czynnik spustowy, który spowoduje, że zachorujemy na chorobę nowotworową, za to w dużej mierze odpowiadają czynniki pronowotworowe, czyli de facto czy to palenie papierosów, alkohol, czy nasz zły styl życia, który prowadzi do nadwagi, a z biegiem czasu także do otyłości. Jeśli chodzi o to, jak powinniśmy się odżywiać, żeby uczestniczyć czynnie w tej profilaktyce nowotworowej, to przede wszystkim dobrze budować nasz talerz żywieniowy. Przypominam, że połowę naszego talerza powinny stanowić warzywa i owoce, a druga połowa powinna się składać z produktów, produktów zbożowych czy i też produktów, które są źródłem białka. Ja bym się skupiła bardziej nawet na tych produktach roślinnych, czyli warzywach i owocach, to z tego powodu, że w nich jest masa związków, które mają udowodnione działanie przeciwnowotworowe i to będzie właśnie nasza profilaktyka. Będą to chociażby owoce jagodowe, takie jak truskawki, maliny, borówki czy też porzeczka. To są owoce, które zawierają dużo przeciwutleniaczy, antocyjanów, niektóre z nich także beta-karotenu, także wszystkie są dobrym źródłem witaminy C. Są to wszystko związki przeciwutleniające, które redukują stres oksydacyjny w naszym organizmie, który to jest jednym z czynników przyczyniających się do rozwoju nowotworu. Więc bardzo ważne jest, żebyśmy zwracali uwagę na to, co ląduje na naszym talerzu. Natomiast jeśli chodzi o warzywa, ich różnorodność jest tutaj kluczowa, ale ja bym skupiła się na pewnej grupie warzyw, z mojego punktu widzenia bardzo istotnych. Są to warzywa kapustne, takie jak chociażby właśnie kapusta, brukselka, kalafior, brokuł czy też jarmuż. Są to warzywa, które zawierają taki związek jak sulforafan. On również ma udowodnione działanie przeciwnowotworowe. Więc jeśli będą obecne na naszym talerzu warzywa i owoce, to na pewno jest to konkretny taki element profilaktyki. Warzywa i owoce to także doskonałe źródło błonnika. Źródłem błonnika są także pełnoziarniste produkty zbożowe. Ale jeśli warzyw i owoców brakuje na naszym talerzu, to też brakuje błonnika. Wtedy często mierzymy się z problemami związanymi z pracą przewodu pokarmowego.
Jakieś zaparcia, wzdęcia, to także może być jednym z czynników, na przykład przyczyniających się do chorób nowotworowych przewodu pokarmowego, szczególnie jelita grubego. Dlatego mamy kolejny argument ku temu, by te warzywa i owoce były obecne w naszej diecie właśnie ze względu na włókno pokarmowe. Ja bym też zwróciła uwagę na to, co jest na drugiej połówce naszego talerza. Tutaj bardzo dużo zwraca się uwagi na to, by ograniczać mięso przetworzone czy też mięso czerwone. Jeśli samo mięso nie jest nam obce i lubimy je spożywać, to wtedy raczej sugerowałabym, by ograniczyć jego ilość, ale też wybierać mięso chude, takie jak indyk czy też kurczak, szczególnie bez skóry. Ważne jest, żeby tego mięsa przetworzonego nie było. Co mam tutaj na myśli? Przede wszystkim wędliny, kiełbasy, parówki, takie rzeczy. Mamy dowody na to, że one są czynnikami takimi pronowotworowymi. Kolejna rzecz ważna na tej drugiej połówce talerza to obecność nasion roślin strączkowych, obecność ryb, które dostarczają kwasów omega trzy, ale także obecność naturalnego nabiału, szczególnie takiego niedosładzanego, o obniżonej zawartości tłuszczu. Absolutnie nie zero procent, bo tłuszcz też nam jest potrzebny, ale zwracajmy uwagę także na skład tych produktów. czwartego lutego obchodzimy Europejski Dzień Walki z Rakiem. Zachęcam Państwa do zapoznania się z rekomendacjami, które zostały wystosowane przez W H O, tak zwany Kodeks Walki z Rakiem. Tam jest dwanaście punktów. Ja bym chciała rozwinąć te, które dotyczą właśnie sposobu odżywiania. Jeśli chcą się Państwo z nimi zapoznać, to nasze rekomendacje dotyczące profilaktyki nowotworowej na co dzień właśnie rozwijają ten temat dotyczący prawidłowego odżywiania, dużego spożycia warzyw, owoców jako ważnych elementów profilaktyki właśnie chorób nowotworowych. Myślę, że to jest bardzo ważny dzień, w którym powinniśmy sobie przypomnieć właśnie o tym, jak powinniśmy się odżywiać, jeśli choroby nowotworowe być może w naszej rodzinie nie są nam obce, a my właściwie możemy też wpłynąć tutaj na zapobieganie im przez zmianę naszych przyzwyczajeń żywieniowych. Pamiętajmy, że to nie dotyczy osób, które w tej chwili zmagają się z chorobą nowotworową, bo właściwie my wszyscy w pewien sposób możemy być zagrożeni nowotworem, bo jak słyszymy, to jest dość duży czynnik, który sprzyja niestety zgonom. Dlatego my wszyscy z tą chorobą nowotworową powinniśmy walczyć. Walczyć przez nasze zdrowe, prawidłowe nawyki żywieniowe po to, żeby zapobiec tej chorobie.